Siemano, z tej strony Patryk e, i dzisiaj mamy live komentarz z Call of Duty Modern Warfare trzy. E, gramy sobie na mapce Terminal złotym skarem, z tłumikiem i powiększonymi magazynkami, także a, mam nadzieję, że, że coś ugramy. Przepraszam za mój głos, ale nie wiem dlaczego, ale chyba się zaziębiłem i po prostu e, troszkę mnie gardło boli. E, no i okej, zobaczmy. Aha, okej, zostaliśmy zabici przez użytkownika Adiboy, no i niestety jest on Niemcem, czyli będzie trzeba go zaraz wykurzyć. E, Ale okej, lećmy tutaj z tematem. Mam nadzieję, że uda się coś ugrać ciekawego, bo okej, mamy pierwszego przeciwnika. E, Bo nie mam za dużo czasu, bo generalnie odkąd się rok szkolny zaczął, to jest mój pierwszy gameplay, jaki gram. Może nie pierwszy gameplay, a, a pierwszy meczek, bo po prostu no, mam taki natłok e, pracy i jakiś tam pierdół, że po prostu nie mam czasu nic nagrać i generalnie trochę, mm, trochę zapierdol, niekoniecznie w szkole, bo u mnie w szkole jakoś na początku zawsze jest lajtowo, także mm, powiedzmy, że po prostu zarobiony jestem, o tak to nazwijmy, okej. Zabijemy go czy nie? Oj, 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 dobra. Hitmarkery, hitmarkery. Teraz bez żartów. A, wychyli się on czy nie? Okej, mamy go. Jeszcze jeden do Predatora. O Jezu, jak widzicie, mój, mój celownik jest naprawdę dzisiaj ciężki do ogarnięcia. I, i po prostu zobaczymy, czy coś się da ogarnąć. Okej, został. Dobra. Nic tutaj nie zrobię, niech on wejdzie z tą tarczą może tam. Nie wejdziesz? Nie chce ci się? Trochę się boję. Okej, padł. Trochę się bałem wychylić, wam powiem. Ale okej. Dobra, wpadamy tam, nie ma co się szczypać. Coś tu na pewno jest. No właśnie. A użyjemy sobie teraz Predatora, strzelimy nim, pff, może coś trafimy. A nawet coś trafimy, wam powiem szczerze. O Jezu, jaki fart. Jebane akimbo by mnie zabiło jak zawsze pewnie. O. Jezu, jak ja uwielbiam M P dziewięć. Podnoś tą M P siedem. O kurde, było ciężko. Ale zobaczmy, może się uda tutaj coś teraz ugrać. Mam strzelca... Nie strzelca śmigłowca, tylko nalot śmigłowców. Powiem, śmigłowców. Powiem wam, że używam tego striku po raz pierwszy i, i zobaczymy, jak on się sprawdzi. Generalnie na mapce Terminal śmigłowce i inne pierdoły jakoś się nie sprawdzają. Czekajmy, bo zaraz ławeczka wybuchnie. Jakoś się specjalnie nie sp-, nie, zaraz mnie zabije coś. Kurde, jakbym zginął przez wybuch tego, tego, to byłaby lipa oporowa. Śmigłowce i jakieś inne harriery, chociaż harrierów tutaj nie ma. Mm, A C sto trzydzieści i takie pierdoły się... Oj, zabił mnie. E, jakoś specjalnie nie sprawdzają. Okej, puśćmy to może. Jak się to puszcza jakoś?
O tak. Okej, zróbmy to tak. Nie, trzy ataki śmigłowców używałem, także... Przepraszam was, ale... O Jezus Maria. Trochę was oszukałem z tymi atakami śmigłowców. Powiedziałem wam, że jeden raz tego używałem, a jednak trochę się więcej zdarzyło. Dobra, jakoś ten mój helikopter kosi całkiem spoko, także jestem zadowolony. Zobaczymy, co będzie, jak przylecą te śmigłowce. To trochę lipa, bo wszyscy je widzą na mapce, no i po prostu każdy może je zestrzelić, chociaż tylko jednego może i po prostu jakoś często one nie zabijają, po prostu każdy wie, kiedy one będą przelatywały. A tutaj będzie jakiś... O Jezus Maria. Chciałbyś, chciałbyś, ale mnie nie dopadniesz, kolego. Weźmy to jego... Okej, tu już nie ma nic. O Jezus Maria. Okej, to było całkiem ładne. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Chodź, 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 chodź. O nie, o nie, o nie. O fucking. Przeskanował nas, wam powiem, ale dobra, użyjmy sobie Predatora. Przepraszam za komentarz, jest chaotyczny dosyć, ale no... Ale niestety jest późna godzina, a ja po prostu skupiam się na meczu, żeby po prostu coś ugrać ciekawego. No i póki co idzie nam całkiem w porządku, mi się wydaje. Mapka terminal nie jest moim najmocniejszym punktem, chociaż kiedyś ją lubiłem, to teraz jakoś ciężko mi się jest w nią wgrać jednak. Okej, mamy tam jakąś asystę, mamy jakiegoś, jakiegoś fraga i niestety ktoś nas zabił. W tym lobby jest sporo Polaczków, bo wielu wyciszałem, trzech albo pięciu nawet, bo pięciu wyciszyłem, także większość lobby to, może nie większość, ale mniej więcej połowa to, to Polaki, także ciekawie, ciekawie. Okej, dwadzieścia cztery na pięć, powiedzmy, że meczek całkiem ciekawy. E, moja drużyna troszkę mm, zdominowała drużynę przeciwną. Oczywiście tak miało być. Okej, ogłusz się. Oj, dobra, asysty liczone jako zabójstwo, to też może być w sumie. Ładnie ich tutaj jedziemy, bo oni tutaj mają respa i to wygląda tak, jakby był jakiś spawn trap albo coś. No dobra, znowu nas ten Adiboy zabił. dwadzieścia pięć na sześć. Trochę zepsułem ten meczyk, ale już mniejsza, jeszcze jeden frag i meczyk się skończy. Okej, także dziękuję serdecznie wam za wysłuchanie tego gameplaya, jak i go obejrzenia. Jeśli wam się spodobał, to lajkujcie, komentujcie, oczywiście wbijajcie na Facebooka. Jeśli chodzi o następny filmik, pojawi się on w niedzielę, bo w sobotę mam urodziny i w niedzielę postanowię, postaram się coś ugrać, także jeszcze raz dziękuję wam, złapkujcie ten komentarz, jeśli wam się podobał i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!